Hejka kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać nasze zakupy, które zrobiliśmy dzisiaj z Tomkiem. Będzie ich naprawdę sporo, więc zabieram się już Wam do pokazywania. Koszt tych zakupów to około 200 zł i były wykonane w sklepie Biedronka. Niech Was nie zmyli tutaj ten napis Kaufland, to jest tylko torba. Dosyć dużo i są to jedne z droższych właśnie takich zakupów spożywczych, które zrobiliśmy dotychczas, ale mam nadzieję, że starczy nam to na jakiś czas. W tych zakupach jeszcze jest 6 butelek wody Muszyna, ale zostały one już zaniesione do magazynku, więc nie będę ich tutaj już tachać, tylko po prostu chciałabym, żebyście sobie zobrazowali, że jeszcze do tego jest woda. I zaczniemy od tutaj tej siatki pierwszej, która jest taka prowizoryczna. No i tak, tutaj wybraliśmy na obiad soczysty kurczak w aromatycznych ziołach z winiary. Postaram się w miarę szybko Wam pokazywać te rzeczy, dlatego że jest ich dosyć dużo, a nie chciałabym, żeby ten filmik trwał nie wiadomo ile. Kolejną taką przyprawą są to takie papirusy, soczysta pierś z kurczaka z czosnkiem i ziołami, z winiary również. I to jest pomysł na również to i to. I to fajnie się nam sprawdza właśnie, jeżeli chodzi o kurczaka. Wzięłam na spróbunek tofu marynowane sweet chili. Widziałam, że jest dużo przepisów właśnie, jeżeli chodzi o jakieś sałatki i stwierdziłam, że spróbuję. Nigdy nie brałam. To jest ta firma Go Vege. No zobaczymy. Sweet chili była jeszcze wersja taka normalna. Jestem bardzo ciekawa smaku, bo kiedyś próbowałam tofu zwykłe, bezsmakowe, w sensie bez żadnych, że tak powiem, dodatków, tylko zwykłe tofu i nie smakowało mi, więc jestem ciekawa. Wzięłam sobie takie batony, o których jest dosyć głośno, w sensie, że dużo osób je poleca. Ja już je kiedyś jadłam, pokazywałam je też na haulu zakupowym z Biedronki i są to z czekajcie, żeby nie przekręcić, Vitanelli. Proteinowe batoniki bez dodatku cukru, 27% białka. Naprawdę bardzo fajne w smaku. One są bardzo podobne do Marsów. Ja bardzo lubię Marsy, tylko to jest troszkę zdrowsza wersja, chociaż nie jest wiadomo idealna składowo, ale jest to zdrowsza wersja Marsa. Polecam Wam naprawdę pychotka. Wzięłam cztery takie batony. Kolejną rzeczą jest mozzarella light. Gdzieś tam dalej powinna być druga saszetka, bo wzięłam dwa opakowania. Sottile Gusto, bardzo dobra na zapiekanki lub na pizzę. Dalej, tutaj wzięłam dwie mini chałeczki, które też Wam pokazywałam nieraz, one są po złotówce, są naprawdę bardzo dobre. Tomek tutaj wybrał sobie dwa paprykarze takie mini z firmy Degi, 135 gramów. One są bardzo smaczne, również możemy Wam z czystym sumieniem polecić.
Kolejna rzecz, bonduelle, czerwona fasola, wzięłam ją do sałatki, właśnie żeby sobie połączyć z tym tofu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I z ostatnie dwie rzeczy z tej siateczki to są dwa awokado, gdzieś tam dalej powinno być trzecie w siatach. Było na promocji za 16 zł kilogram, więc wzięłam trzy. Tutaj mamy akurat dwa i tu nakruszyłam, ale to nic, będę odkurzać. Dobra, lecimy dalej, może ta największa siata. Tutaj mamy dwa opakowania chipsów Lay's, to sobie Tomek wybrał i wziął tutaj fromage i green onion. One były w promocji, jak wzięliśmy dwa opakowania, to wychodziło za 3,78 albo 3,87, coś takiego, poniżej 4 zł w każdym razie. I są to opakowania, słuchajcie, ilu gramowe, już Wam mówię, 180-gramowe, czyli takie większe opakowania. Tomek miał ochotę i sobie po prostu wziął. Pieczarki do zapiekanek, do pizzy, także się przyda na pewno. Dalej. Pełnoziarniste pastani. Jest to makaron, który był również w promocji. Jak wzięliśmy dwa opakowania, wychodziło taniej i dlatego też skusiliśmy się. Ogólnie, jeżeli chodzi o skład, to tylko Wam powiem, że to jest mąka pełnoziarnista z pszenicy durum w 100%, więc skład ma naprawdę bardzo, bardzo fajny. Borówka również była w promocji za 3 albo 4 zł, także do sałatki owocowej jak najbardziej. Następna właśnie mozzarellka, to mówiłam Wam, że dwa opakowania, tu jest druga. Ser standardowo ze Światowida, niestety nie było w promocji i widzę, że Tomek tutaj wybrał Goudę i Radamer. Była ogólnie ze Światowida promocja kilogramowego sera, ale niestety nie załapaliśmy się, bo była pusta półka, było za 12,8, poniżej 13 zł za kilogram, ale no niestety było wykupione takie kilogramowe opakowania, więc wzięliśmy po prostu jakikolwiek ser bez promocji, żeby był w domu, tak? Dalej, trzy opakowania, o, zasłoniłam, trzy opakowania pierogów. Były w promocji, 2 plus 1 opakowanie gratis i Tomek tutaj wybrał 3 razy pierogi z kapustą i grzybami. Nasze smaki, on uwielbia te pierogi, więc się skusił. Dalej, dwa opakowania łazanek z kapustą i grzybami. Tomek też je bardzo lubi, powiem Wam szczerze, że naprawdę Tomek lubi te rzeczy biedronkowe ze swojskiej chaty. I dwa opakowania 450-gramowe, nawet zaraz Tomek będzie jadł, więc będzie miał obiadek. Dalej, banany były w promocji, 4 zł za kilogram, tutaj wzięliśmy 4 banany. Generalnie u nas były bardzo dojrzałe te banany, więc nie braliśmy nie wiadomo ile, o przepraszam, 5, a nie 4. Więc tak, aby na teraz było, wzięliśmy. Tutaj jest nasz rachunek, wyciągnęłam, czekajcie, żeby Wam pokazać. Dokładnie 201 zł i 52 grosze wydaliśmy. Dalej awokado, które tam gdzieś zaginęło w akcji. Wzięłam również 3 twarogi chude. Ostatnio się uzależniłam od tych twarogów. One naprawdę się rozsmarowują na chlebku jak takie masło. Bardzo dobre, wzięłam 3, bo naprawdę idzie to też szybko. Za złotówkę był pęczek rzodkiewki, wzięłam na kanapki.
Z Tarczyńskiego była promocja, jedno opakowanie plus drugie było za złotówkę, jeżeli chodzi o właśnie kiełbasy, kabanosy i inne rzeczy tej firmy. Ja tutaj mam akurat wieprzowe i drugie opakowanie też jest w innej siatce po prostu, więc pokazuję Wam, jest promocja na to. No i ta siatka już została wyzerowana, lecimy dalej. Tutaj Tomek, widzę, skusił się na sałatkę. O mamo, sałatka gyros z kurczakiem. Nie wiem, nie jadłam, nie wiem, z Lisnera. Dajcie znać, czy jedliście. W każdym razie skusił się na taką właśnie sałatkę. Tutaj Tomek wybrał sobie również sok marchew, banan bezpośrednio tłoczony z firmy Vital Fresh. Zobaczę, jaki ma skład, bo w sumie sok z marchwi, przecier bananowy, witamina C. Super skład, więc od razu Wam mogę polecić, chociaż nie próbowałam. <laughs> Dobra, dalej. Papryka pepperoni. Jak wiecie, Tomek uwielbia takie ostre smaki i tutaj widzę, wziął sobie z Eliosa paprykę pepperoni. Będzie jadł do kanapki zapewne. Dalej, słoiczek, flaki. Ja flaków nie lubię, ale Tomek lubi. Z jadłowca flaki wołowe po zamojsku, dwa opakowania. Jak widzicie, pyk. I siatka wyzerowana. Tutaj Wam nie będę wyciągać, ale jest tu 6 opakowań mlek z Mlecznej Doliny, 1,5%, więc to już Wam nie wyciągam. Tutaj akurat jest tylko to. I ostatnia siatka, tutaj lecimy. Tortilla, wrapsy, placki wieloziarniste, placki z płatkami jęczmiennymi, płatkami owsianymi, otrębami pszennymi, siemieniem lnianym, nasionami szałwi, bez dodatku substancji konserwujących. 306 gramów z firmy Pano, polecam Wam, już jadłam, bardzo dobre wrapy można sobie zrobić z kurczakiem lub innymi rzeczami. Tutaj Wam pokazuję też takie spody, tutaj mamy dwie sztuki i skład jest naprawdę świetny. Te właśnie spody często są polecane. Jak na Instagramie obserwujecie jakieś takie właśnie biedronkowe stronki, to często właśnie to się pojawia. I na YouTubie często oglądam właśnie różne, wiecie, kombinacje z tymi spodami. Naprawdę składy są fajne, więc mogę Wam polecić. Wzięłam dwa serki z Primo Cot, naturalne, bez laktozy. Przypadkowo bez laktozy, bo po prostu te bez laktozy mi smakują dużo bardziej niż te zwykłe. Nie mam, że tak powiem, nietolerancji laktozy, po prostu mi bardziej smakują w tej wersji. Tutaj wzięłam sobie takie suche do pochrupania wafelki, goferki, nie wiem, nie jadłam tego, nie wiem, czy to jest dobre, czy nie, ale wyglądają tak fajnie, takie suche, wiecie, żeby do kawki, herbatki było. Guacamole 97% awokado było również w promocji Vital Fresh. Skład ma też super, od razu Wam pokażę. Awokado 97%, sól, suszona cebula, naturalne ekstrakty roślinne, naturalne aromaty, suszony czosnek, koncentrat soku z limonki, suszona papryczka jalapeno, suszona kolendra, tyle. Także 150 gramów, bardzo fajny skład, już jadłam kiedyś i się skusiłam też. Drugie opakowanie tych kabanosków, które Wam mówiłam, że 1 plus 1 za złotówkę.
Tomek wybrał duży ketchup z Kotlina, ketchup pikantny, hot, standardowo musi być pikantny. Wzięłam chleb tostowy pełnoziarnisty z mąki Graham 54,6% z Pano. Ostatnio też bardzo często kupuję właśnie ten chleb. Wzięliśmy również zwykły chleb wieloziarnisty, pieczywo pszenno-żytnie z firmy Wypieczone ze Smakiem. I słuchajcie, ostatnia rzecz wygrzebana z szaty. To jest pieczywo kukurydziane chrupkie z Pano. Też fajne pieczywo za 160 zł, za 160-gramowe, za 2 albo 3 zł. Więc też fajne mega do pochrupania. W składzie, jak widzicie, mamy tutaj kaszkę kukurydzianą głównie i tylko dodatek soli, więc też fajna opcja, żeby zrobić sobie takie kanapeczki albo po prostu tak na sucho sobie wciągnąć. Także moi kochani, tak się deklarują dzisiejsze zakupy. Jak widzicie, troszkę ich jest. Wydaliśmy 200 zł, duża kwota, ale szczerze, no nie wiem, czy tutaj jest widoczna. No ale dobra, ja się biorę za chowanie. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa, pa!